Witam serdecznie widzów Telewizji Kłodzkiej. Dziś moim Państwa gościem jest prezes zarządu SIM Sudety, Paweł Gawlak. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie Pawle, SIM Sudety to spółka, która realizuje budownictwo społeczne. Proszę powiedzieć, jak kształtuje się jej inwestycja w powiecie kłodzkim?
Spółka SIM Sudety, o czym warto wspomnieć, czy też przypomnieć Państwu na początku naszej rozmowy, to spółka, która została założona przez 17 samorządów z terenu powiatu kłodzkiego, ale również z terenu powiatu ząbkowickiego, świdnickiego oraz wałbrzyskiego. 18. wspólnikiem spółki SIM Sudety jest Skarb Państwa, który reprezentuje Krajowy Zasób Nieruchomości. W każdej z tych gmin zaplanowane jest wybudowanie obiektu mieszkalnego wielorodzinnego. Większość z tych inwestycji, bo w sumie aż 10, skumulowanych jest na terenie powiatu naszego kłodzkiego. Dwie z nich rozpoczęły się fizycznie w terenie we wrześniu, to mówię tutaj o mieście Kłodzku oraz inwestycji dedykowanej dla miasta Nowa Ruda. Natomiast dwie kolejne końcem października, w ostatnich dniach października, inwestycje dedykowane dla gminy Kłodzko oraz dla Lądka Zdroju zostały uruchomione. W sumie na chwilę obecną rozpoczętych jest 9 inwestycji budowlanych, z czego 4 na terenie powiatu kłodzkiego. Planowana jeszcze jest do uruchomienia inwestycja dla Kudowy jeszcze w tym roku.
Jaka jest różnica pomiędzy mieszkaniami od dewelopera a mieszkaniami SIM? Jakie korzyści są wybierając tą opcję?
Myślę, że każda z ofert, zarówno oferta rynku deweloperskiego, jak i społecznej inicjatywy mieszkaniowej ma swoje plusy, ale uwarunkowane one są tak naprawdę zasobnością naszego portfela. Jeżeli mamy wystarczającą ilość gotówki, możemy mieszkanie na wolnym rynku zakupić czy też wynajmować i dowolnie nim dysponować. Natomiast jeżeli pracujemy, nie możemy uzyskać mieszkania komunalnego, socjalnego, a kredyt nas przeraża, czy też nie mamy takiej zdolności kredytowej przy kredytach komercyjnych, wówczas projekt SIM jest tutaj idealnym w mojej ocenie rozwiązaniem. Mieszkania do wynajęcia w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej są z reguły Z zasady tańsze niż na rynku komercyjnym. Osoba, tak jak mówię, która pracuje, ma zdolność czynszową, ale nie ma zdolności kredytowej, może z tego programu skorzystać.
Czyli to jest program dedykowany dla tych osób, tych rodzin, które są w tak zwanej luce ustawowej i oni nie są zdolni do tego, żeby wziąć kredyt, a tutaj mogą się zgłosić i SIM im pomogą.
Dokładnie tak. Program Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej wypełnia tą lukę, tą przestrzeń pomiędzy właśnie możliwością pozyskania mieszkania komunalnego, a zdobyciem czy też wynajmowaniem mieszkań na rynku komercyjnym, deweloperskim.
Kilka umów zostało już podpisanych. Jak wygląda zainteresowanie mieszkaniami na terenie powiatu kłodzkiego przez mieszkańców?
W mojej ocenie jest to tak, w mojej ocenie jest to duże zainteresowanie. Oczywiście uzależnione jest to od różnych czynników, głównie też od lokalizacji. Są takie miejsca, tutaj jako przykład podam miasto Kudowa-Zdrój, gdzie inwestycja dopiero jest planowana, nie widzimy jeszcze jej efektów, natomiast już mamy praktycznie 100% obłożenia i zainteresowanie jest ogromne, w innych miejscach nieco mniejsze, ale zauważam taki trend, że z chwilą, gdy rozpoczynamy inwestycję budowlaną, gdy uruchamiamy ten proces inwestycyjny, to zainteresowanie wzrasta. Jest to oczywiście uzasadnione w pełni, ponieważ łatwiej nam podejmować nasze życiowe decyzje z chwilą, gdy widzimy, że jest realna szansa na ich zrealizowanie. Ważne jest też to, że od jakiegoś czasu, od sierpnia dokładnie, uruchomione zostało również biuro w Kłodzku, w mieście Kłodzku, przy ulicy Okrzei, biuro spółki. To pozwala na łatwiejszy kontakt z przyszłymi najemcami, pozwala tutaj uwiarygodnić również tą spółkę, że ona istnieje, działa prężnie. Stworzyliśmy również nową stronę internetową, na której są w dostępny sposób przedstawione informacje. Istniejemy w social mediach, także to jest dużym też plusem na to, ażeby to zainteresowanie wzrastało, ale również ażeby ta spółka była wiarygodna w oczach przyszłych najemców, bo co ważne i tutaj chciałbym też to podkreślić, że spółki mogą nam się różnie kojarzyć. Dzisiaj są, jutro ich nie ma, zwłaszcza spółki budowlane. Natomiast, drodzy Państwo, spółka, jak już powiedziałem na początku, spółka SIM Sudety to 17 samorządów oraz Skarb Państwa.
Czyli bezpieczna.
Więc jest to bezpieczna formuła.
Już wiemy, gdzie możemy się zgłosić fizycznie i porozmawiać, czyli na Okrzei jest siedziba spółki SIM Sudety. Ale nabór trwa, czy tam są wnioski dostępne, jak możemy się zgłosić, jeżeli jesteśmy zainteresowani takim mieszkaniem?
Pierwsze nabory już w większości zostały zrealizowane. Uwarunkowane to było koniecznością pozyskania części najemców w celu pozyskania również odpowiednich środków finansowych z Banku Gospodarstwa Krajowego. Natomiast kolejne nabory uruchamiamy sukcesywnie wraz z uruchamianymi inwestycjami po to, ażeby to przełożenie, o czym mówiłem wcześniej, zarówno inwestycja, realne szanse na jej zakończenie, uwiarygodnienie w oczach najemców i propozycja właśnie złożenia wniosku, aplikowania o mieszkania w ramach społecznej inicjatywy mieszkalnej. Jednym z wymogów, który został przedłożony tutaj w ramach naboru, aby skorzystać z programu SIM, jest brak posiadania innej nieruchomości na własność. To jest taki oblig, ażeby tutaj uniknąć takich sytuacji, gdzie mamy jedno, drugie, trzecie mieszkanie i mieszkanie SIM służy nam jako mieszkanie tutaj do podnajmowania innym osobom, więc takiej sytuacji być nie może. To program dedykowany właśnie dla osób, które faktycznie w rzeczywistości potrzebują tych mieszkań.
Czyli jedna ze stron, jeżeli posiada mieszkanie, niestety nie mogą się ubiegać już o to.
Tak jest. Musi podjąć decyzję, czy pozbędzie się tamtego mieszkania, czy też będzie korzystała z najmu mieszkań w ramach SIM. Kolejnym kryterium jest kryterium dochodowe. Ogólnie rzecz mówiąc, dochody na średnim poziomie. Punktowane są też różne inne kryteria, między innymi ewentualne posiadanie orzeczenia o niepełnosprawności, rodziny z dziećmi również tutaj mają preferencyjne warunki, więc podsumowując, należy złożyć wniosek na nabór, który ogłasza gmina. Natomiast wnioski w dalszej kolejności są oceniane, uzupełniane, później przydzielane są poszczególne mieszkania i zapraszamy do podpisania umowy partycypacji. Partycypacja to taki wkład własny mieszkańca. To jest kwota ustalona na poziomie 12% wartości mieszkania.
Dopytam tutaj, bo wspomniał Pan <clears throat> o osobach z niepełnosprawnością. Czy te mieszkania, które są budowane, to są mieszkania cztero-pięciokondygnacyjne czy wyższe? Czy tam będą windy i czy dostęp do tych klatek schodowych będzie dostostowany dla osób z niepełnosprawnościami?
Tak, niezależnie od bryły budynku, niezależnie od jego wielkości, każdy obiekt posiada co najmniej jedną windę, windę bardzo dużą, szeroką, Z możliwością wjazdu wózkiem, czy też nawet z noszami. Także ta dostępność i ta myśl o tym, ażeby ta przestrzeń nowa mieszkalna była dostępna dla wszystkich, również dla osób z utrudnieniami, ze schorzeniami różnego typu, była możliwa do wykorzystania pełnego.
To w którym mieście w powiecie kłodzkim jako pierwsi mieszkańcy będą mogli zamieszkać?
Patrząc na zapisy dotychczasowych umów, miasto Kłodzko z terminem zakończenia zadania 1 kwiecień 2027 roku. Natomiast nie chciałbym na chwilę obecną wyrokować, ponieważ obserwuję te inwestycje i miasto Nowa Ruda. Tam inwestycja przebiega bardzo sprawnie, bardzo szybko. W przyszłym tygodniu planowane są już do ułożenia stropy na pierwszej kondygnacji, więc tam tempo prac jest imponujące, dlatego też na chwilę obecną nie chciałbym wyrokować, kto będzie liderem na rynku kłodzkim tutaj na naszym terenie. Natomiast spoza powiatu kłodzkiego Żarów, z uwagi na fakt, że umowa została podpisana samym początkiem roku, tutaj myślę, że Żarów będzie pierwszym obiektem, który spółka SIM Sudety przekaże najemcom.
W Kłodzku powstaje 28 mieszkań. Jaki jest koszt całkowity tego budynku?
Tak, w mieście Kłodzku powstają dwa budynki. Każdy z tych budynków będzie posiadał 14 lokali mieszkalnych, czyli w sumie 28 mieszkań. Tutaj chciałbym też podkreślić lokalizację przy ulicy imienia Warszawy Centrum, na wyjeździe z Kłodzka w kierunku Wrocławia.
Jeszcze lokalizację powiedzmy, w którym miejscu?
Chciałbym podkreślić, że to spółka SIM Sudety organizuje i wyłania w drodze przetargów, postępowań przetargowych wykonawców robót. Tak też było w sytuacji miasta Kłodzka. Tutaj w tym wypadku najkorzystniejszą ofertę przedłożył pan Marcin Skoczeń, jego firma ogólnobudowlana. Całkowity koszt tej inwestycji robót budowlanych to 10 172 000 złotych z planowanym terminem zakończenia, jak już wspomniałem wcześniej, 1 kwietnia 2027 roku. Powiem tak, obserwując cały proces budowlany i tempo pracy i zaangażowanie firmy, ja tutaj liczę na to, że jeżeli nie wystąpią nieprzewidziane sytuacje na budowie, to ten termin może być skrócony.
Czy już chętni na te mieszkania są w Kłodzku?
Tak, mamy już w zasadzie 80% obłożenia.
Także jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem, jest to ostatni dzwonek, ażeby po prostu zainteresować się, zgłosić się i złożyć wniosek.
Dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był prezes zarządu SIM Sudety, pan Paweł Gawlak.
Dziękuję Państwu za spotkanie i tak jak wspomniałem, zapraszam serdecznie do kontaktu ze spółką na ulicy Okrzei 8 oraz do kontaktów telefonicznych. Dziękuję bardzo.